Siema, witam Sebek Sebek w kolejnym odcinku serii Kariery Liverpool, 21 odcinek. Czas zacząć. Tutaj Courtois nam dziękuję. I teraz czeka nas mecz z AZ-em. Almakar. W końcu gramy wypoczętym składem. Juhu. Mam nadzieję, że wczorajszy odcinek Wam się spodobał po moim słabszym wykończeniu, jak moje słabsze wykończenia i wszystko. Za to Was bardzo przepraszam. Czyżby naszym sędzią był Walenty Lazba? No jeśli ma tak Lacazette kończyć, to ja... Tak, czyli Lacazette w formie. A teraz zobaczmy jego siłę z woleja. A? Liga Europejska. I gramy trzeci mecz z rzędu już u siebie. Może jeszcze troszkę dalej graliśmy, nie wiem. Ale naprawdę dużo meczy gramy u siebie i co mnie bardzo cieszy. W poprzednim meczu ile było? 3-2 dla nas, tak? Oto mamy dużą szansę teraz, żeby po prostu przejść na następnej rundy. Na naszym stadionie chcę jak najwięcej bramek zrobić. Benteke jest najlepszym strzelcem z naszej drużyny w ogóle, to mnie bardzo zaskoczyło. Oczywiście z Barclaysu, bo tam dalej to nie wiem, kto tam dalej jest. Chociaż jakbym miał takie wszystkie statystyki przy wszystkich meczach, taka statystyka, wszystkie mecze. O co w sumie można sprawdzić po tych dwóch odcinkach, które dzisiaj nagram. Lac. Takie tam poskilowanie. O to Çalhanoğlu! Zabił kibica. No ale nic dziwnego, że przegrał główkę. No jedziesz, jedziesz, jedziesz! Benteke troszkę skillów, ale słabsza noga. I jeszcze mamy kontuzję Škrtela, więc już mamy pierwszy problem. Z tego powodu, że nie mam kogo tam sadzić. Gomez jest zmęczony, ale on musi jeszcze troszkę pograć. To nie będzie duże wsparcie, bo żadnych rajdów Gomez niestety nie wygra. Ale wygrywa za to już główkę. I to jest jego chyba drugi mecz, z tego co wiem, w Eurolidze.
No starajcie się tam, żeby ta piłka nie doszła do obrony, bo sami wiecie, jak to może się zaraz skończyć. Chociaż Gomez gra świetnie. Chłopak ma formę, robi wszystko, co może. Benteke walczy. Nie dziwię się, najlepszy strzelec, ale teraz traci piłkę. No i teraz gramy, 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 panowie. Nasze boisko, pokażmy, jak się gra. W drużynie z Holandii. To jest właśnie ten moment, kiedy się Lacazette uwalnia. Tak, to jest ten moment, ale niestety zablokował. Ręka, panie sędzio. No co to, panie? I oni grają po obronie i wykopują, my cały czas tracą. Trzeba to wykorzystać po prostu. Coutinho! Allen! Nie Allen. Coutinho! No i nic dalej. Teraz odgwizdał rękę dopiero, ale dla nas skorzystała, więc nie mam nic do tego. Aj, nic z tego nie szło. No, dobrze, dobrze. To nie jest rzut karny. To jest tylko faul out. Tam ostre gwizdy poleciały dla zawodnika faulującego. Na pewno nie sędziego. Sędzia dobrze zadecydował. Ruszy tutaj Benteke, proszę. O to chodzi. Chociaż Coutinho od zawody. Albo za daleko podał, chociaż Coutinho. Dalej nic z tego nie wychodzi. Jak i w poprzednim odcinku, tak i w tym czuję się, jakbym w ogóle nie umiał strzelać bramek. Dziwne uczucie.
Już Coutinho się tak zmęczył. Po prostu za niego trzeba wpuścić Lazara. Albo w końcu trzeba wziąć Ibę. No i Ibę zagra. Lacazette cały czas zostaje, bo ja czuję, że on naprawdę da radę. A Çalhanoğlu to jest jedyny nasz gracz, który umie strzelić wolno w tej drużynie. Oprócz, za nim jeszcze stoi Miller. To już teraz Ibe to chyba była dobra decyzja, żeby go umieścić na tej pozycji. Ibe! Poprzeczka. Już chciałem mówić gol, bo jak ja widziałem, jak ta piłka leciała. Çalhanoğlu! Gol. Drugi jego mecz w Lidze Europejskiej. Drugi gol. Albo trzeci mecz, nie wiem. Choć jednak bramkarz się w ogóle tego nie spodziewał, że ten strzał tak opadnie w sumie. Bo on idealnie tak opadł. A bramkarz w ogóle się tego nie spodziewał. Chciałem to zobaczyć z perspektywy bramkarza, wybaczcie mi za to. Ale muszę znaleźć po prostu bramkarza. Chciałem zobaczyć, jak on by to widział. Jest. I zobaczmy. Podanie do Hakana. Przyjęcie i uderzenie. Mam jakieś inne kamerki? Nie, przepraszam was za to jeszcze raz. I ta piłka leci. Ona w sumie celnie leciała nawet. I bramkarz w ogóle się tego nie spodziewał, że to będzie aż tak celny strzał. Jednak by nawet każdy bramkarz tego nie obronił, bo on był tak celny, że aż niecelny. <laughs> Hakan Çalhanoğlu 1-0. Mam nadzieję, że dobrze mówię jego nazwisko, bo to jest naprawdę bardzo ciężkie nazwisko. Çalhanoğlu. Çalhanoğlu. Pierwszy gol w tym spotkaniu, jakby pierwszy gol w tym odcinku. Moreno pięknie zrobił obrońcę. Jeszcze raz go porobił, ale już źle podał. A jednak nic nie wyszło.
A, już swoją drogą w weekend pojawi się nowy challenge! Mówiłem chyba w poprzednim challenge'u, co będzie. Nie będę powtarzał, bo jeśli nie oglądacie, no to po prostu musicie poczekać jeszcze. Jednak do piątku nie będzie challenge'u, jednak może w sobotę. Tak myślę, że w sobotę może pojawi się FIFA Challenge. Żółta kartka dla Lacazette i to jest właśnie moment, gdy Lacazette schodzi z boiska. No nie mam kogo zmienić. A więc Lacazette musi grać. Allen. Allen! Nad poprzeczką. Firmino. Makrowicz nie dochodzi do piłki. Courtois ratuje zespół. I ręką dotknął zawodników drużyny przeciwnej. Jakbyśmy my dotkli, to bym się po prostu popłakał. Po prostu nie będę bronił znowu karnego. Chociaż w ostatnim odcinku, z tego co pamiętam, nie obroniłem karnego. Chyba mi strzelili. Znaczy nie strzelili. Nie pamiętam. Chyba mi tak przeczułem, że on trafi w słupek. Pięknie, sędzia cały czas jest po naszej stronie, jeśli chodzi o karnego. A w sumie on nie musi być po naszej stronie, on to musiał zdać. Klein. Co ty zrobiłeś? Ale musiał ratować zespół i w sumie bardzo ładnie wyratował zespół. Lacazette gra do IB, ale IB tej piłki niestety nie ogarnął. Mamy tutaj kontuzję. Jeśli go wykluczy to na dłużej, to po prostu Eindhoven nad tym. <laughs> Almakar. Ręka. Ja to widziałem nawet stąd. Ja tu nie mam nic, żadnych pretensji. Nie wiem, jak on strzela. 83 minuta. Ja się rzucam po prostu w tamtą stronę. O, wykończenie. W końcu strzelałem mi karnego w sumie.
Szczerze powiedziawszy, pierwszy raz stracę bramkę z karnego. Choć cały czas prowadzimy, jednak ta bramka może nas nieźle pogrążyć. Tak coś czuję. Znaczy nie to, że prowadzimy w tym meczu, ale to nie wiem właśnie, co się może teraz właśnie stać. Jeśli my odpadniemy właśnie po tej bramce, to będę smutny i po prostu nakrzyczę troszkę na Alena. No Lacazette, tylko nie denerwuj mnie się. Firmino, on potrafi uderzyć. A mam tutaj jeszcze jednego strzelca, Hakana Çalhanoğlu. Przecież Allen! Firmino nie zgrywa tej dobrze piłki. Jednak ją nie odzyskuje. Ostatnia akcja w meczu. Żeby włączył się Lacazette Time? Nie. I teraz najważniejsza decyzja. Czy my przegrywamy ten mecz? Czy przechodzimy dalej? Kurczę, no znowu te moje wykończenia są tragiczne. Przepraszam, że tak mało bramek strzelam, jednak coś we mnie jest takiego, że nie mogę po prostu nic zrobić. Uwaga. Tak, przeszliśmy. Jest to, a naszym następnym przeciwnikiem jest Trabzonspor. Jakaś turecka drużyna. Przesunęli nam z 9 marca na 29 marzec. Bardzo ładnie. Nagroda z turnieju to tylko pół miliona. Więc zawodnika Martin Škrtel 4 tygodnie go nie będzie. Szkoda. A za niego wejdzie Lovren. Na 4 tygodnie Lovren jest kapitanem drużyny. I wznowienie Manchester City. A potem jeden dzień przerwy i Manchester City. Very nice. Zobaczymy, jak poradzą sobie rezerwy. Bo szczerze powiedziawszy, ten mecz gramy na wyjeździe.
Jeśli udałoby nam się wygrać, super, bo później po jednym dniu odpoczynku mamy niestety Manchester City. Znowu. I to jest ta siła w sumie. I Caballero znów broni. Siła Milnera, ja tylko muszę nim celować dobrze. U nas pada deszcz, tak i u nich pada deszcz. Zapraszam was na Manchester City kontra Liverpool. Wznowienie piątej rundy fuck up. No i już faulowani, już pewnie da mi czerwoną kartkę. No, żółta. Dla Gomeza. Chwila. I już powinno wszystko mi wyświetlić się, tak. Silva i Toure. Silva! O, bramki. I Lordy Bentleya. Dawać, dawać, dawać. Nie było faulu i Lori pięknie go wyczyścił. No i komu gramy? Oni mają Otamendiego, przecież ten Manchester City teraz jest taki bardzo potężny w tej lidze. Danny Ings. Dawać, dawać, dawać. Jedziemy. No źle.
Wiemy już, jak genialnie potrafi kończyć Milik. To ta noga, <laughs> haha, słupek tym razem. Ta jego lewa noga jest po prostu niesamowita. Co on z niej robi w tym klubie? Nie wiem, czy on jest lewonożny, czy prawonożny. Chyba lewo. Silva 1-0. Staram się jak mogę, jednak to nic mi nie pomaga. A wszyscy wiedzą, że tego turnieju na pewno nie chcę odpaść. A więc to, że dzisiaj mieliśmy remis, a w tamtym meczu tylko jedno zwycięstwo i też remis, chyba, to po prostu ja tego tutaj nie chcę. Ja po prostu też nie dokonam tego czegoś takiego, jak żeby mieć remis, no. No ja. Dalej coś ta piłka nie chce przejść przez ich genialną obronę, a ja po prostu nie chcę po prostu mojej serii zwycięstw kończyć. Chociaż już dawno je przegrałem. I teraz jest taka słabsza forma. Ten luty praktycznie zniszczył mój klub. Zniszczył mój klub totalnie. Pod względem zdrowia. Muszę cały czas zmieniać składy. Niektórzy już praktycznie nie mieli jak biegać. Potwierdza to przykład Gomeza, który już musi grać drugi mecz z rzędu i tylko ma 2 dni odpoczynku. Jeden dzień odpoczynku, jak nic. Mam kogoś dobrego rezerwowego. No Firmino, który ma upgrade. A jest mam nadzieję, że Teixeira też ma upgrade. No i jedziemy. Teraz trzeba dać radę. Puściłem Firmino, który jakby nie dał rady, znaczy jakby Milik tam nie dał rady. Albo Ings. Ale dalej coś nie chce. No nie. Jedziesz, jedziesz. Jedziesz. Musimy szybko rozprowadzać piłkę.
No i Divock. Ja się nie dziwię, czemu on ma 0 bramek. Bo on jest tak słaby, że ja go po tym sezonie niestety sprzedaję, tak? Na jego miejsce pojawi się albo Yesil, albo Kanus. Mają mniej lat od niego, załóżmy. No a w sumie Divock też jest młody graczem, ale no w sumie tak, to jest bez sensu według mnie kontynuowanie kariery Divocka, dopóki nie strzeli jeszcze pierwszej bramki. Jak można przez pół sezonu nie strzelić bramek? I grać... I mam jeszcze rzut karny do tego, nie. Ale mam za to żółtą kartkę. Dla Iloriego. Jeśli nam strzelą, będę po prostu smutny. I gol. Nie ma! Gol. Czy ja mam odstawić? Nie, ja tego pucharu tak nie skończę. A tak całą drużyną. Ale to wszystko według mnie w tym pucharach. Cały czas gram Divockiem i tylko on jest w sumie tylko po to, żeby uzupełnić skład. Teraz Origi. No sami widzicie. Jego pierwszy strzał w lidze. No nie. <laughs> Ja tego nie chcę meczu, jak to będzie znowu najsłabszy odcinek. Tak jak był drugi odcinek, teraz 21 to będzie pewnie to samo. Czyli że przegrasz porażkę. Chociaż tam były chyba dwie porażki, jak nic. Albo remis, porażka. Ja tego naprawdę nie chcę mieć tak słabej znowu serii. A i teraz trzeci gol. To musiało kiedyś ulec. Ten miesiąc mnie zniszczył totalnie. No i Divock, co ty robisz? Czy nawet jakbym ja się zrobił w FIFA i zrobił sobie, że mam tylko jedną zwinność, to i tak bym lepiej kiwał od niego, szczerze powiedziawszy. Jest tak słaby. Origi. Myślałem, że to naprawdę mam fajnych młodych graczy Ings tego. Ings, Origi, fajnie, fajnie, tylko jeszcze jakiegoś napastnika. Znalazłem napastnika Divock przez cały sezon. Nic nie zrobił. Aż szkoda mi na niego patrzeć teraz, jak go widzę. Ale z tego, że nie mam kogo tam wpuścić, bo już wszystko wykorzystałem. To jest cały Divock. On pobiegnie i zostaje się za obrońcami. Przepraszam za ten odcinek, bo ja wiem, że to jest już porażka. Ja nie w sumie nie dałem rady, ale zaraz może być w sumie rewanż. Ale to już dopiero jutro. Znaczy to już w czwartek. No, jutro czyli. A w sumie jutro nie gram w FIFA, tylko Farming. Z tego co wiem. Ale weekend na pewno się dla nas dobrze rozwinie. Miller! No nie!
Dobrze, oni w sumie się odwdzięczyli za tym, czekali pewnie cały sezon. No to żeby to mnie po prostu zniszczyć jak ja ich, chociaż ja ich zniszczyłem więcej, ale... Poza gol. Kędziora, kolejny zawodnik. A w sumie ja już... No i Lori w sumie też zawiódł. Podchodziłem nim do piłki, ale nic nie zrobił. Pamiętam jeszcze te czasy, kiedy cały czas wygrywaliśmy. Dobrze, to nie jest liga, bo tak bym w ogóle już nie wiem co zrobił. Chociaż ten słabszy okres się właśnie zaczął, a marzec już się praktycznie też zaczął. A w marcu już troszkę odpoczynek, ale już naprawdę... Jak ja już chcę, żeby ten mecz się skończył. Kończ się mecz. Ja jeszcze w ogóle teraz nie odzywam już. Koniec meczu. Przegraliśmy 3-0. Przegraliśmy FA Cup, przegraliśmy Capital One po mojej porażce z jakąś trzecią, czwartoligową drużyną. W 90 minucie. Tutaj przegraliśmy 4-0. Tak wysoko jeszcze ja nie przegrałem w tej serii. Wszystkie drużyny sobie poradziły z tymi słabszymi. Jednak Manchester okazał się lepszy ode mnie. No i kolejny marzec się teraz zaczął. Genialnie, panowie, genialnie. Czy powiedziawszy, ten kalendarz już tak dobija, że już mi się po prostu w to nie chce grać. Zobaczcie. Manchester 2 dni odpoczynku, Crystal Palace 3 dni odpoczynku. Teraz po coś tam, coś tam, turecka drużyna. Dobrze, już troszkę większa przerwa. I tutaj reprezentację. A pewnie moi zawodnicy będą zajechani jak nic. 2 dni odpoczynku Chelsea. 2 dni odpoczynku. A w sumie na to nie muszę patrzeć. Ale potem 2 dni odpoczynku. To kwiecień się zaczyna. 3 dni odpoczynku. To tydzień. Tydzień, no tydzień. W maju tylko 3 mecze. Więc do końca serii powiem wam, że zostało raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Co ja liczę w ogóle? Czekajcie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 odcinków. 7 odcinków do końca serii. Prawie 7, bo jeden będzie tylko z jednym meczem. Dobra, żegnam was Sebek Sebek. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Przepraszam za tak moje słabe mecze. Żegnam was Sebek Sebek, cześć.